Jeszcze mój przyjaciel jeden, kochany człowiek, z którym się przyjaźnię naprawdę. Poszedł raz do lekarza, bo strasznie go serce bolało, bolało, aż któryś dzień jego choroba do tego stopnia doszła, że już nawet samochodem kierować nie mógł. Tak go bolało, ciemno mu się w oczach robiło, zaczął mdleć. Pojechał do lekarza. Lekarz go osłuchał, spojrzał na niego i mówi: panie, pan już nie żyje. Pana serce prawie, że już nie działa. On mówi: jak to? On mówi: panie, pan się ratuj. I skierowali go momentalnie, RK, na odpowiedni oddział w szpitalu. Tam go na stół szybko podłączyli pod aparaturę, zrobili mu EKG. Lekarz mówi: panie, jeszcze takiej pustyni nie widziałem. To, co pan ma, pan nie żyjesz prawie. O, załamał się. Cały dzień robili mu badania. Wieczorem wyszedł z kliniki i stanął na schodach z takim plikiem recept. W ręku nie mógł trzymać. A Bóg go powołał do Zairu na misję. I on mówi: panie, przecież do Zairu mnie powołałeś. Ja nawet do domu dojść nie mogę. Kierowcę potrzebuję. Co ja mam robić? Wiecie, wtedy on nie pytał dlaczego. Słuchajcie mnie teraz uważnie, ja nie podaję wam jakiejś doktryny. To, co teraz mówię, to nie jest doktryna. To nie jest coś, co wam podaję. Słuchajcie świadectwa o mocy Bożej. Wziął ten plik recept, przedarł na pół i rzucił do kosza. I powiedział: panie, skoro mam umierać, to i tak mi wszystko jedno. Oni mi pomóc już nie mogą. I już mnie nic nie obchodzi. Mam oszczędności. Wziął swoją kartę z oszczędnościami, poszedł do hotelu, wynajął pokój i mówi: tylko rano mi wodę przynoście. I niech mi nikt nie przeszkadza. Tu jest moja karta kredytowa, potrącajcie sobie za hotel. A nic mnie więcej nie obchodzi. I siedział w tym hotelu i usiadł, mówi: panie, mnie nie obchodzi dlaczego. Ja teraz potrzebuję z tobą się spotkać. Potrzebuję zwycięstwa w tej sprawie. Chcesz, to mnie zabierz i wejdę do twojej chwały i to będzie dla mnie dobre. Chcesz, to przyjdź. Nic mnie nie obchodzi, ale potrzebuję, Panie, wiedzieć teraz. Potrzebuję wiedzieć, że jesteś blisko mnie. Wiecie, i modlił się. I mówi mi: wiesz, zacząłem czytać Biblię. Od początku do końca, od początku do końca był zmęczony, spał. Kiedy się budził, dalej zaczął tam czytać. Minął 9. dzień. Tylko o wodzie. 9. dnia po południu był w połowie księgi Ezechiela. Bóg przemówił przez swoje słowo. Do tego pokoju, wiecie, takie napełnienie duchem przyszło na niego. W tak potężny sposób Bóg go dotknął, że on mówi: poczułem, jakby mi ktoś miecz, jakby mnie ogień przeniknął, jakby coś się stało, moje serce ruszyło, jak gdyby ktoś je nagle napędził, jak gdyby ktoś dziwną siłą mnie dotknął. Sam Bóg powiedział, uzdrowił mnie, moje serce ruszyło i po 9 dniach niemocy wyskoczył na łóżko tak mocno, że się złamało w pół. Łoże zaczął krzyczeć i cieszyć się. Ochrona hotelu, wiecie, przyleciała. Wyprowadzili go, on mówi, sam Bóg był u mnie. Uzdrowił mnie. Oni mówili: dobrze, proszę pana, ale za łóżko pan musi zapłacić.
A on mówi, o, mówi, jestem gotowy płacić za wszystko. Bóg go posłał do Zairu i w potężny sposób używał. Czy dla niego nie było ważne dlaczego? On potrzebował zwycięstwa. Zwycięstwa. Modlimy się, wiecie, szukając, nam jest potrzebna osoba, nie ideologia, nie poglądy, ale osoba. Nam jest potrzebne zwycięstwo. To, co mamy wokół siebie, to nie jest Bóg. Mamy wokół siebie kazalnice, instrumenty, mikrofony, ludzi, ławki, budynek, kolumny, wszystko. To jest fajne, super, że to mamy, ale to nie jest Bóg. Nam jest potrzebna osoba. Często wszystko, co mają chrześcijanie, to chrześcijańska subkultura. Taki rodzaj języka, muzyki i ubioru. Potrzebujemy Jego osobiście. Żyjesz strasznym życiem. Jeżeli wszystko, co masz, to są wiadomości z drugiej ręki o Panu Bogu. Ja nie chcę wiadomości z drugiej ręki. Nie chcę tego, co ktoś powiedział, tego, co ktoś o nim myśli. Ja chcę z pierwszej ręki. Jezusa samego chcę. Chcę się Jego dotknąć, bracia i siostry.
Amen.
Jezusa chcę. Nic z drugiej ręki. Wiecie, w Ameryce dzisiaj się zaprasza chrześcijan do telewizji. I mówi, urządzajcie debaty z homoseksualistami, z ateistami. Urządzają debaty nad Słowem Bożym. Nam nie są potrzebne argumenty. Ja Jezusa chcę.